Dzień dobry. Witam się bardzo serdecznie z Wami wszystkimi tutaj na Instagramie, a także później na YouTube i na Facebooku. Jest mi bardzo miło, że znowu tutaj jestem po długiej nieobecności. Ten, kto mnie obserwuje na Instagramie, wie więcej. Natomiast przychodzę dzisiaj z live'em, który mam nadzieję będzie szybki i krótki, ponieważ mamy najzwyczajniej w świecie piękny nów w Wodniku. Dlaczego dzisiaj w ogóle się odzywam? Dlatego, że ten nów w Wodniku również dotyczy mnie i bardzo mocno go czuję, bo dotyka mojego też horoskopu, linii mojego horoskopu, więc dla mnie jest on bardzo ważny. Ktoś, kto zna swój horoskop, myślę, że wiele osób, które na przykład są urodzone pod znakiem lwa, byka bądź skorpiona, mogą również bardzo mocno czuć ten nów, dlatego że są pewne połączenia z wodnikiem, <clears throat> dosyć napięciowe, które mogą wywoływać różne emocje w tych osobach. Jakie to są emocje? No, emocje, które mają związek z wodnikiem. Kim jest wodnik generalnie? Wiele osób myśli, że jest to znak wodny. Nie, nie jest to znak wodny. Wodnik nie ma niczego wspólnego z wodą. Wodnik jest znakiem powietrznym. Wodnik jest znakiem, który potrzebuje również takiej wymiany intelektualnej z drugim człowiekiem. Cześć Jarek, tak, wiem, jesteś wodnikiem, oczywiście, że tak. I bardzo często u wielu wodników mówi się, że są bardzo zimne jak sople lodu, bo po prostu u nich jest inna przemiana myśli na poziomie emocjonalnym. Więc generalnie można powiedzieć, że nie, wodnik nie jest zimny, tylko wodnik potrzebuje na chłodno przeanalizować pewne sytuacje i to jest jego system obronny, kiedy on reaguje dosyć tak, że tak powiem, wstrzemięźliwie na pewne sytuacje życiowe. Ale słuchajcie, no oczywiście ja jestem tutaj z kółkiem, żeby nie zapomnieć, nie pominąć pewnych rzeczy. Nie będę wypowiadała się na temat tego, co osobiście dla każdego może odnosić się, sprawiać ten nów, dlatego że no, nie znam Waszych horoskopów, nie wiem, gdzie macie tam swoje planety. Zresztą generalnie ten nów jest bardzo globalny, ma znaczenie dla bardzo wielu osób, kolektywnie, specyficznie, bo niestety, ale globalnie bardzo duże zmiany zachodzą i przy tym nowiu one będą zachodziły coraz szybciej. Coraz więcej będzie się tutaj działo różnych sytuacji, będą miały miejsce różne sytuacje bardzo niespodziewane, ale również bardzo szybkie, błyskawiczne.
O czym chcę powiedzieć? O tym, że to jest pierwszy nów, który mamy po przejściu Plutona do Wodnika, gdzie Pluton zostanie już w Wodniku praktycznie do jesieni. On później znów się na chwilę cofnie do Koziorożca, by po raz ostatni zrobić przejście już w 2025 roku do znaku Wodnika. Więc mamy drugi powiew tej zmiany, którą przechodzimy, bo pierwszą zmianę, którą mogliśmy już poczuć, tak powiew tego wiatru zmian mogliśmy już poczuć w tamtym roku na wiosnę, kiedy to pierwszy raz Pluton wszedł do Wodnika. I zobaczcie, jak wiele rzeczy się już zmieniło przez ten rok, bo bardzo wiele osób poszło w nurt rozwoju osobistego. To, o czym mówiłam, że ta potrzeba doświadczania i wejścia w inne w ogóle poziomy swojej świadomości będzie ogromny. I to się dzieje i tak się będzie działo przez kolejny rok. Tutaj nie mogę nie wspomnieć o tym, że dzisiejszy nów wypada na chiński Nowy Rok. Dzisiaj mamy piękną uroczystość chiński Nowy Rok. Wchodzimy w chiński Nowy Rok z smoka. Dobrze, tak, dobrze sobie przypominam. Więc jest to energia bardzo ekspansywna. To jest energia, która pokazuje nam, że zmiany muszą być, że jestem na tyle silny, na tyle przygotowany, że mogę wprowadzać zmiany w swoje życie. Słońce jest w koniunkcji z Księżycem, to jest ten nów, kiedy Księżyc ma trochę mniej energii, dlatego że Słońce jest bardziej ekspansywne, to jest ten nów, kiedy nie widzimy właśnie Księżyca. Więc nasz cień, nasze wnętrze, nasza podświadomość bardziej wywala na zewnątrz. Czyli to, czego na przykład my się boimy, nasze lęki, kompleksy, będzie wyłaziło na zewnątrz. To jest normalne przy każdym nowiu i chociaż mówi się, że jest bardzo introspekcyjny nów, bo zaglądamy w siebie, to bardzo często się niestety pojawiają też problemy z naszymi lękami, że się boimy czegoś, że przychodzą takie nieuzasadnione obawy, nie wiem, o los, o życie, o nas, o naszych bliskich. To jest normalne naprawdę przy każdym nowiu i nie należy się tym jakoś specjalnie przejmować. Oczywiście jeśli macie świadomość tego, że tak jest, kiedy macie już tą wiedzę. Więc ten nów, wracając naprawdę tylko i wyłącznie do nowiu w Wodniku, pokazuje też nam, Że przechodzący Pluton, bo Pluton przecież wszedł nam do Wodnika, mamy nów Wodniku, więc to jest pierwszy nów, który mamy po przejściu planety tak transformującej życia wielu ludzi do Wodnika, pokazuje nam, że czas na zmiany, że naprawdę nie możemy stać w miejscu, że nie możemy się zatrzymać. Przy tym nowiu jest również tranzyt dosyć napięciowy Urana do Słońca i Księżyca, co niestety no, nie wpływa jakoś, że tak powiem, beneficznie, dlatego że Uran jest władcą Wodnika. I kiedy jest w tej kwadraturze, w tym nieharmonijnym aspekcie, może powodować naprawdę bardzo wiele różnych napięć, nie tylko w naszym osobistym życiu, ale mówię również globalnie. Czyli możecie mieć takie poczucie, że jest elektryczne powietrze, bo Uran tak działa. Uran to jest właśnie wyładowanie elektryczne. Zobaczcie, co się niedawno wydarzyło, bo mieliśmy też połączenie Plutona i Merkurego. Nagle pojawiła się informacja o tym, że Elon Musk, jego firma wymyśliła chip, który jest wszczepiony do mózgu, który powoduje zmianę komunikacji, ułatwia komunikację. Merkury to komunikacja, Pluton to zmiana, transformacja na głębokim poziomie. Więc widzicie, globalnie bardzo się to zmienia. Cały nasz świat się zmienia i astrologia też nam to pokazuje. I tak jak powiedziałam, kiedy jest ta kwadratura Urana do Słońca i Księżyca, możecie mieć poczucie, że coś się po prostu wywala z waszej codzienności, z waszej strefy komfortu, że trzeba dokonać pewnych zmian, żeby można było pójść dalej. Czy to są zmiany przekonań, czy to są rzeczy dotyczące codzienności waszej, czy dotyczące rodziny, czy najbliższych osób, związane, nie wiem, z pracą, z waszą ekspansją, bo to jest, pamiętajcie, zawsze, zawsze Słońce i Księżyc przy nowiu są połączenie, jest połączone, zatem Słońce, ja, moja świadomość i Księżyc, to co jest we mnie, to kim są moi bliscy ludzie, moje bezpieczeństwo. Więc wszystko to jest jakby poddane takiej próbie uranicznej, tych nagłych zmian. I to, co powiedziałam, możecie czuć to napięcie takie elektryczne, takie wyładowania, może czasem jakaś gęsia skórka się pojawiać na ciele. Mogą się pojawiać rzeczy, które przychodzą ni z gruszki, ni z pietruszki i nawet mogliście nie pomyśleć o tym, że coś się może wydarzyć, to po prostu to przyjdzie. Więc przy nowiu w Wodniku To całe wydarzenie pokazuje nam, że mamy się przyzwyczaić do tego, że strefa komfortu już się skończyła. Że mamy nauczyć się płynąć z tym powietrzem. Bo jeśli przypomnicie sobie, jak wygląda symboliczny znak wodnika, pamiętacie takiego sobie tam, taką istotę, gości zazwyczaj jest to jakiś starszy mędrzec z brodą, z dzbanem, z którego wylewa się woda. I dlatego wszyscy myślą, że to jest znak wodny, ale nie, z tego dzbana nie wylewa się woda, tylko tryska powietrze tak naprawdę. Można powiedzieć, że jest to właśnie taka symboliczna woda życia, woda prawdy. To jest wszystko to, z czym wodnik przychodzi na tej innej świadomości. To jest wyższa oktawa tego rozgadanego Merkurego, który czasem plecie 3 po 3. Natomiast w wodniku już to jest bardziej ukierunkowane na konkret, na szczegół. I choć, tak jak mówię, czujesz niestabilny grunt pod nogami, nie przejmuj się tym, nie zwracaj na to uwagę, tylko wręcz przeciwnie, pamiętaj, że nie ma już drogi odwrotu, już nie możesz wrócić za siebie, możesz iść tylko do przodu. A co cię czeka na przodzie, tam przed tobą, czeka cię nieznane. Nic innego nie będziesz miał przed sobą. Nie znajdziesz niczego, co znałeś do tej pory, znałaś. Wszystkie te wartości, w których żyliśmy od bardzo wielu lat, bo przecież Pluton był w wodniku 200 lat temu i możecie sprawdzić sobie, co się działo 200 lat temu w historii całego świata, w historii Polski również. I zobaczycie, jak wielkie zmiany to przyniosło. Zmiany poglądów wielu ludzi. Zmieniły się politycznie czasy. Ludzie zapragnęli wolności. I tutaj będzie dokładnie to samo. Reperkusje tego nowiu będą widoczne już za jakieś 6 miesięcy, bo zazwyczaj te energie tak działają w momencie, kiedy pojawi się pełnia dobrze mówię? Pełnia księżyca. I te 6 miesięcy będą bardzo, ale to bardzo takie pełne właśnie tych zmian, bo nadchodzi ten czas zmian.
I to się nie wydarzy z dnia na dzień, oczywiście. Pewne rzeczy mogą się wydarzyć w waszych życiach bardzo gwałtownie, bardzo tak niespodziewanie, bo o tym mówi też ta kwadratura Urana do Nowiu. Ona mówi o tym, że pewne rzeczy wydarzą się gwałtownie, niespotykanie, że będzie czuć chaos i w tym trzeba się nauczyć odnaleźć. Nie należy się spinać, nie należy się denerwować, nie należy nakładać sobie jakichkolwiek ograniczeń bądź nacisków, że musi być jakoś, wiecie, tak jak było kiedyś. Nie, nic nie będzie takie, jak było kiedyś. I to trzeba zaakceptować. I nie ma nic w tym złego, naprawdę, bo czasy się zmieniają i my się zmieniamy. Oczywiście muszę też zwrócić tutaj uwagę na to, że podczas tego nowiu jest kwadratura Merkurego do Jowisza, co sprawia, że niekiedy będziemy chcieli zrobić czegoś za dużo. Może powiemy czasem coś za dużo. Pamiętajcie, że energie nowiu nie trwają przez jeden dzień. Zazwyczaj jest to kilka dni przed i kilka dni po. Więc ta koniunkcja, ona się będzie uściślała coraz bardziej, ten kwadratura będzie się coraz bardziej uściślała pomiędzy Merkurym a Jowiszem, co będzie sprawiało, że to napięcie, które możemy czuć w najbliższych dniach, bądź już czujemy, ono będzie chciało gdzieś znaleźć źródło ujścia. I przy kwadraturze nie zawsze będzie to miłe i łagodne, czyli pewne rzeczy, które byśmy chcieli komuś zakomunikować, mogą być bardzo, ale to bardzo takie no nieprzyjemne, więc możemy kogoś zranić naszymi słowami, bo Merkury to komunikacja. Uważajcie na to, co mówicie, na to, co piszecie, na to, co słyszycie również, na kontakty z bliskimi Wam osobami, z sąsiadami, z rodzeństwem. Zwróćcie uwagę również w krótkich podróżach, co się dzieje, bo tutaj też może być wiele różnych takich nieprzewidywalnych sytuacji, które mogą się wydarzać, jak na przykład, nie wiem, opóźnione pociągi bądź jakieś inne przygody na trasie. Więc warto tutaj zwrócić uwagę na to, co się będzie działo, ale również czy Wasza komunikacja będzie przechodziła transformację. Więc ja naprawdę doradzam tutaj, żeby się 3 razy zastanowić, zanim się coś powie, żeby później nie dochodziło do konfliktów. Z drugiej strony, jeżeli coś ma być, to to się i tak wydarzy oczywiście. Więc jeżeli kogoś zranicie, będzie to miało również znaczenie dla Was, dla Waszego życia i dla tej drugiej osoby. Ale oczywiście, jeżeli mówimy o wodniku, to jesteśmy na zupełnie innym poziomie świadomości, więc nawet rzeczy, które ktoś nam powiedział, Są powiedziane w jakimś celu i nawet jeżeli czujecie się zranieni, to one nie są po to, żeby was zranić, tylko po to, żeby uruchomić, bo uran jest uruchamiaczem. Uran to jest coś, co powoduje iskrę bądź nagłe cięcie. Zatem, jeżeli ktoś coś wam mówi i to sprawia, że coś się w was uruchamia, to znaczy, że to jest bardzo dobra rzecz, która się wydarzyła. Więc nie zamykajcie się w sobie, bo to też Nów w Wodniku bardzo zwraca uwagę na autentyczność, na indywidualność danego człowieka. To, co już pisałam wczoraj w stories, że Nów w Wodniku powoduje, że macie ochotę i że chcecie wrócić do was, do tych, których byliście, a może siebie zatraciliście, do swojego dzieciństwa, do swoich ważnych takich cech, które was stworzyły, że jesteście tym, kim jesteście. Nów w Wodniku powoduje, że wracacie do tego centrum, do tego źródła, do tego jądra, które jest w was i pokazuje, pokaż mnie, zajmij się mną, nie zapominaj o mnie, przypomnij sobie o mnie, wróć tam i zacznij dbać o tą swoją autentyczność, bo każdy z nas jest autentyczny. Każdy z nas przechodzi w życiu bardzo różne rzeczy, doświadcza różnych rzeczy, ale każdy z nas jest wyjątkowy i jest inny. I to pokazuje Nów w Wodniku, że ty jesteś jakiś, nie nijaki, tylko że masz swój rdzeń, który jest bardzo ważny i powinieneś do niego wrócić. Twoje cechy i to, kim ty się pokazujesz do ludzi, nie ma znaczenia. Ty się masz nie przypodobywać innym, tylko masz być sobą. Masz czuć to, co czujesz, masz sobie pozwalać na to, nie czuć się skrępowanym i nie czuć się jakby na uwięzi. Wiem, że wiele osób teraz przechodzi właśnie tą przemianę też tego, żeby mówić, pokazywać, żeby zwrócić uwagę na to, że ci ludzie tutaj są. I teraz musimy zapamiętać też to, że przy nowiu wodniku to, jacy my jesteśmy, jest też naszym lustrem. Czyli to, jakich ludzi mamy wokół siebie, pokazuje nam, jacy my też jesteśmy. I te doświadczenia, które mamy teraz, które są czasem bardzo trudne. Wiem, bo piszecie do mnie, że wiele osób doświadcza bardzo trudnych sytuacji w życiu transformujących. I wiemy dlaczego.
To sprawia, że masz w tym wodniku, w tej erze wodnika, w tym czasie, kiedy ten Pluton wchodzi do wodnika, masz wejść po prostu na inny poziom. Masz zmienić pewne rzeczy w sobie. I zwrócić uwagę, że ty jesteś ważny, ale inne osoby, nie jesteś samotną wyspą. I są też inne osoby wokół ciebie. I że jesteście jakby połączonymi naczyniami, więc nie możesz się całkiem wyizolować, co wodnik bardzo lubi, Uran również, miejsca odosobnienia, czas, gdzie może pobyć sam, przemyśliwać sobie różne historie, różne rzeczy, bo jest też masa ludzi, którzy są wokół ciebie. Zatem zatroszcz się o siebie, by móc również współgrać, współuczestniczyć w życiu społecznym. To pokazuje Nów w Wodniku. Nie skupiaj się na sobie w sposób egoistyczny, egocentryczny, bo jesteśmy po przeciwnej stronie lwa, co może dać taką pokusę, ale skup się na tym, kim ty jesteś, co możesz dać innym z siebie, co możesz ludziom pokazać, co możesz zrobić ze swoją autentycznością, z tym, kim jesteś, dla innych osób. I dlatego ja dzisiaj nagrałam tego live'a, dlatego tutaj weszłam na tego live'a, bo ten live, to dzisiejsze spotkanie jest również bardzo ważne dla mnie, transformujące również moje życie do tej pory, bo moje życie przechodzi bardzo dużą transformację, ja przechodzę bardzo dużą transformację. Mam świadomość tego, wiem, co mnie czeka przez najbliższe lata. I wiem również właśnie, że muszę dokonać pewnych zmian w moim umyśle, w tym, w czym wyrosłam, żeby móc wejść na kolejny poziom, żeby pożegnać się z pewnymi rzeczami, nie wiem, paradygmatami, programami, które mam zaprogramowane w głowie. I wiem, że czeka mnie bardzo dużo pracy, ale tym live'em właśnie chciałam Wam pokazać i powiedzieć Wam, że złe sytuacje, które wydarzają się w życiu, które my odbieramy jako tragiczne, bo to, co się wydarzyło w ostatnim czasie, było dla mnie naprawdę traumatycznym wydarzeniem, które obudziło pewne rzeczy z przeszłości, z których ja myślałam, że dałam sobie radę, ale sobie nie dałam rady, ja je tylko jakby wycofałam, schowałam, zakopałam. A one wyszły tutaj i bardzo dobrze, że wyszły.
Przykre, że zawsze takie doświadczenia są bolesne, ale przez to, że są bolesne, są rozwijające. Bo wiem również, że byłam w impasie tak naprawdę mojego rozwoju. Nie wiedziałam, jak iść dalej. Więc pewne wydarzenia musiały się wydarzyć, żebym naprawdę mogła tak, wiecie, upaść sobie na kolano. I w życiu każdego z Was tak właśnie jest. Że to doświadczenie najboleśniejsze, które Was tam potyra po prostu po podłodze, jest niezbędne do tego, żeby móc iść dalej. I oczywiście ja jestem astrologiem, więc ja mogę się przygotować na pewne rzeczy. Ja teraz wiem, co mnie czeka w najbliższym czasie. Nie tak dosłownie czeka, ale wiem, na jakie energie mogę się przygotować i w którą stronę iść, ukierunkować tę energię w moim życiu, żeby to nabrało rąk i nóg, żebym nie była pogubiona. I w życiu każdego z Was dokładnie tak jest. Wiem, że wiele osób przechodzi bardzo trudne momenty, ale też wiedzcie, że macie władzę nad tym, że możecie pomimo tego styrania, gdzie to styranie i to poczucie słabości i bólu, wiem, że bardzo często w tym momencie jest trudno znaleźć w sobie siłę, ale zawsze wydarza się wtedy coś, że przychodzi ktoś z zewnątrz, bądź mówi jakieś słowa, bądź czytacie coś, co uruchamia pewien ten zapłon, który powoduje zmianę. U mnie też się tak wydarzyło oczywiście, bo to nie pierwszy raz, ale oczywiście mówię o tym momencie, w którym teraz jestem. I dlatego musiałam dzisiaj tutaj wskoczyć, bo ten nów w wodniku jest również ważny bardzo dla mnie. I mam świadomość tego, że oczywiście mogłabym powiedzieć, jestem kreatorem mojego życia i żadne nowie w wodnikach, koziorożcach i nie wiem w czym tam jeszcze, że cała ta astrologia to bullshit. I każda osoba, która tak myśli, ma prawo tak mówić. I to jest super. Ale ja też wiem, że znając astrologię, znając wpływ planet na życie człowieka, na jego horoskop, wiem również, że można dać mu to poczucie tego, że rozumiem, dlaczego teraz jest tak, a nie inaczej. Mogę Ci powiedzieć również, jak długo to jeszcze potrwa, czy będziesz miał chwilę na oddech i co powinieneś zrobić.
I tym jest astrologia. To trochę tak jak właśnie pójście do psychologa, bo psycholog bardzo często również przecież idąc na terapię, również sobie w ten sposób pomagamy. Natomiast tutaj możemy uprzedzić pewne fakty, przygotować się na to, na różne stany emocjonalne bądź na coś, co może wydarzyć się w naszym życiu. Dlatego ja nie traktuję astrologii jak wyroczni. Ja nie żyję astrologią oczywiście od rana do wieczora i nie jestem przesiąknięta, wiecie, tak, że nie podejmuję żadnych decyzji w moim życiu bez konsultacji, bez spojrzenia w mój horoskop, tranzyty, etc. Nie, bo to by było nienormalne, to by znaczyło, że jestem uzależniona od czegoś. A w Nów Wodniku również pokazuje nam, ty nie idź za guru, tu nie ma guru w twoim życiu. To ty masz być dla siebie tą wskazówką. To ty za sobą masz podążać. Nie za kimś tam, tylko za sobą, za swoją intuicją, za tym, co czujesz. To ty masz czuć się wolny w świecie, w którym żyjesz. Wolny, swobodny. Masz prawo mówić to, co myślisz. Masz prawo do tego, żeby żyć swoim życiem autentycznym, prawdziwym, wyjątkowym. Więc to takie szybkie naprawdę podsumowanie, bo wiecie, że ja mogę dużo mówić, ale mam nadzieję, że tutaj skoncentrowałam się naprawdę na takich najważniejszych rzeczach, które mówią właśnie o tym uwolnieniu tej swojej energii, tych swoich emocji, żeby nie bać się, bo cały strach powoduje to, że jesteś tylko coraz bardziej spętany w swoim lęku, a Uran i Wodnik nie cierpią lęku. Uran i Wodnik kochają powietrze. To jest ich stan, kiedy mogą poruszać się i czerpać z tego nowego wiatru, który przychodzi. To im daje wolność, to im daje radość, nieskrępowaną wolność, życie według swoich własnych zasad. I tego Wam życzę w tym nowiu, żebyście odnaleźli to, co jest w Was w środku, Waszą oryginalność, wyjątkowość i żebyście poczuli ten powiew wiatru, zmian, które zachodzą w Waszych życiach i kolektywnie na całym świecie.
Życzę Wam przemiłego dnia, przemiłego weekendu. Myślę, że zobaczymy się w przyszłym tygodniu, dlatego że czekają nas kolejne ciekawe wydarzenia. Jeszcze tylko tak na podsumowanie muszę Wam powiedzieć, że ta pierwsza część tego roku będzie w miarę spokojna, ale przygotujcie się również na to, że kolejna część roku będzie obfitowała w bardzo dużo zmian. Co będziemy obserwować oczywiście w świecie polityki i generalnie społecznie będziemy widzieli, jak wielkie zmiany zachodzą. Dbajcie o siebie, bo teraz dużo osób <laughs> też choruje. Także buziaki Wam ślę i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Odpoczywajcie. Bardzo dziękuję, że się podobało. Buziaki, trzymajcie się. Pa.